Kolega, kolejny raz na placu.
Będziemy, będziecie, będziecie go widzieć na już bar, na bardzo dużo odcinkach, bo jeździmy razem do szkoły.
Tak. Poczekajcie, widzowie. Poczekaj.
<laughs> Tutaj jakbyście chcieli zobaczyć, to widzicie rampy, takie mamy tu. O, o, o.
To jest ogólnie na placu zabaw.
Kłaju, jakbyście chcieli przyjechać.
No. Zobaczcie, jak jest. Pięknie, a tam nasze rowery. <laughs> Macie szansę nas spotkać w Kłaju.
No, jest taka szansa.
Bo my to co...
Możecie, możemy wam autograf dać nawet wtedy.
Patrzcie, pająk.
I subskrybujcie ten, kto jest na tym kanale i ogląda te shorty.
No właśnie.
Piszcie w komentarzach GOAT.
Bo połowa ludzi, która ogląda mój kanał, nie subskrybuje, więc...
Nie połowa, tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób. Więc zmieńcie to, żeby było na odwrót, żeby tylko jeden procent osób nie subskrybowało.
No właśnie. Nie, w ogóle, żeby wszyscy subskrybowali.
No tak by było najlepiej, żeby było i, do, i dobijamy właśnie do dziesięciu subskrybentów.
No właśnie.
Bo mamy dziewięć. Jedna osoba wystarczy.
Jedna, jedna.
Jedna. Tylko jedna. Nie musi być więcej.
I może, może dzisiaj zmienię swoją nazwę na kanale.
Później.
Wreszcie. Wreszcie Bartek zmieni swoją nazwę na kanale. Cóż za normalnie cud świata.
Cud. Świat. Ale powiemy wam na kolejnym szorcie, jaka to będzie nazwa. Jeszcze musimy obmyśleć.
Yy, jeszcze nagrywam. Kolejku. Jeszcze nagrywam. Zobaczcie, tutaj mamy nasze rowery, a tam jest gmina Kłaj.
Ło.
Fajnie.
Proszę państwa, pan Paweł będzie skakał. Proszę.
Mój, ko Mój kolega wyszedł yy, w to miejsce, właśnie, w to.
Proszę państwa, pan Paweł będzie skakał. Nie wiem, czy chcę skoczyć, ale mogę spróbować.
Zobaczcie, ile to jest. A on jest tu.
I może przejdziemy sobie w tył, będzie miękkie lądowanie, bra.
Nie spadnij!
Nie spadnę.
Adamek, nie spadnij.
Będzie miękkie lądowanie, bo skoczę na trawę. Zaraz możecie zobaczyć, mój kolega Bartek wam pokaże, ja będę skakał. Bo muszę się obrócić.
A na pewno to robisz, żebyś sobie kurwa nogi nie złamał.
Nie złamię, dawaj.
No <laughs> dawaj, nagry...
Wow.
nagrywam. Nie, kurwa.
Po prostu sobie zejdę. Skoczyłem.
<laughs> Nie mogę wam pokazać jego twarzy. Kuba, stój z tyłu, tylko cię mogę pokazać, żeby nie było, że... Że, że ten, że... Że nie skoczyłeś, bo zaskoczyłeś. <laughs> Nie pytajcie. Patrzę za roku dziwnie na mnie. Dobra, zjeżdżamy z tego urynolstwa. Ja!
Bartek. Bartek.
I jeszcze pamiętacie tą zjeżdżalnię z poprzedniego odcinka z wczoraj? Tak. Znowu tu jesteśmy. <laughs> Znaczy, w sumie wiecie. Jak chcecie, to możecie tu jakieś przepisy przeczytać. Nawet nie wiem, o co w to w tym chodzi. Jak chcecie, zapis, zatrzymajcie sobie filmik i przeczytajcie. Ale nikt nie, pewnie nie będzie chciał. I guma. <laughs> Fajnie. Niestety, ale mój kolega już to kończy, więc za chwilę będziemy kończyć.
Bo już i tak to sporo trwa, a to miał być short, a będzie to film.
Będzie to film, ale fajny film.
Fajny film. Jak, by, jak oglądniecie ten film, to by, zostańcie na, na kanale Bartka, bo zaraz zobaczycie zmianę niku i też zobaczycie kolejny short. Part trzy zjeżdżalni.
Może to będzie Bart... Powiedzieć twoje imię? Widzowie, trzeba się zapytać Kuby, czy jego imię powiedzieć. O, przepraszam. Nie słyszeliście tego. Trzeba się mojego kolegi, powiedziałem kolegi, zapytać, czy mogę powiedzieć jego imię. Ale jeszcze nie wiem, zobaczcie. To są, są nasze rowery. I moja bateria pokazuje trzy procent, więc resztę na jego e, e, telefonie nagramy, więc chodź.
Nagrałeś już?
Jeszcze nie chciałem, e, chciałem się ciebie zapytać, czy powiedzieć twoje imię.
No możesz.
Także ten kanał będzie się nazywał Kuba i Bartek, przyjaciele, jeden, podłoga jeden, dwa, trzy.
Tak. Dokładnie tak.
Także yy,
Bo moje prawdziwe imię to Kuba.
tak. A moje Bartek. W sumie już to wiecie od pięćdziesięciu odcinków. Nieważne.
Nie no, trzydziestu trzech, czy tam trzydziestu dwóch.
Dobra, pa widzowie. Siemanko, kolanko, naranko, pa.
To pa!